Jaki potwór straszył Andy'ego z Toy Story?
Cześć widzowie. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale istnieje potężna teoria dotycząca tego, że wszystkie filmy Pixara umiejscowione są w tym samym świecie.
No to wiemy.
Jeśli dobrze poszukacie zarówno na polskim, z tego dziś przedstawię wam teorię mówiącą o tym, jaki potwór straszył w dzieciństwie Andy'ego z Toy Story.
No, no wiemy, wiemy.
Jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnij o łapce w górę oraz subskrypcji kanału.
Dawaj, dawaj, gadaj.
Mówiący o tym, że to tak naprawdę pan Bulwa był głównym villainem pierwszej części tej serii, który właśnie pojawił się w karcie w prawym górnym rogu ekranu. Zaczynamy!
Czy pan Bulwa był zły?
Przede wszystkim zacznijmy od ustalenia, czy w ogóle coś jeszcze poza ogólną teorią Pixara pozwala nam sądzić, że dzieciaki z Toy Story mogły być straszone przez potwory z Potwory i Spółka.
No.
Choć w samej fabule obu filmów nie znajdziemy żadnych konkretnych odniesień pozwalających nam tak sądzić, to jednak przy uważniejszym oglądaniu obu filmów dostrzeżemy kilka szczegółów, które zdają się to potwierdzać. Jednym z niezbitych dowodów na to, że faktycznie tak było, jest fakt, że pod koniec filmu o potworach w sypialni Boo można dostrzec lalkę Jessie, dokładnie taką samą jak jedna z głównych postaci Toy Story dwa.
Piłka.
Co więcej, jedno z dzieci straszonych przez potwora znanego jako Peter Claus Ward miało w swoim pokoju plakat zabójczego Paula Bunyana, dokładnie taki sam, jaki wisiał w pokoju Sida Phillipsa z Toy Story. To nie musi oczywiście oznaczać, że Pete był potworem Sida,
O kurwa.
Zrozumiałam pan kurwa.
choć mogło być i tak. Ale niepodważalnie potwierdza to, że potwory straszyły między innymi dzieci pochodzące ze świata Toy Story. Co więcej, w czasie trwania akcji filmu musiały one straszyć dzieciaki będące w wieku bardzo zbliżonym do Sida czy Andy'ego, bo przecież bardzo wątpliwe jest, by dziadkowie czy rodzice Sida wieszali za dzieciaka w swoim pokoju plakat tego samego bohatera co on. W takim razie dziecko, które w tamtym momencie straszył Pete Ward, po prostu musiało być rówieśnikiem Sida i Andy'ego.
Saparadzik, dzięki za trzy miesiące.
Jednak ostatecznym dowodem na to, że uniwersa te są połączone, jest to, że w opublikowanej w dwa tysiące dziewiątym roku serii komiksów Monsters Incorporated. Laugh Factory, w której akcja umiejscowiona jest nieco po wydarzeniach z filmu, pojawia się nie kto inny jak trochę starszy Sid Phillips.
O kurwa.
Ocenę tego, czy jest to kanon czy nie, pozostawiam już wam, ale jeśli coś takiego zostało zatwierdzone przez Pixara i pojawiło się na rynku, to nierozsądne byłoby stwierdzenie, że nie ma podstaw do łączenia świata potworów ze światem Toy Story. Skoro zostało już ustalone, że Andy mógł mieć swojego potwora, pozostaje pytanie, czy faktycznie go miał.
Kuba Klocusz, dzięki za Prima.
Ciężko wyobrazić sobie, by pracownicy Monsters Incorporated odpowiedzialni za straszenie dzieci, których nie było w sumie tak wielu, byli w stanie, że tak powiem, ogarniać wszystkie dzieciaki na świecie. By mieć niezbitą pewność co do tego, że Andy miał swojego potwora, trzeba znaleźć drzwi do jego garderoby w Monsters Incorporated. I tu musicie uwierzyć mi na słowo, cała teoria wydaje się wykładać, bowiem w filmie Potwory i Spółka pomimo przedstawienia setek różnych drzwi, drzwi do pokoju Andy'ego po prostu nie ma. Z pomocą przychodzi jednak prequel, czyli film pod tytułem Uniwersytet Potworny, w którym główni bohaterowie Potwory i Spółka dopiero uczą się, jak skutecznie straszyć dzieci.
Aha.
I w oficjalnym filmie promującym ten nieistniejący uniwersytet pojawia się przebitka, w której można dostrzec drzwi identyczne do tych, które prowadziły do pokoju Andy'ego. I jeśli dobrze się nad tym zastanowić, to ma to dużo sensu. W trakcie akcji Toy Story Andy, choć jeszcze ciągle bawił się zabawkami, to był już przecież chłopcem wchodzącym powoli w okres dojrzewania, czyli w wieku, w którym przestaje się już wierzyć w potwory wychodzące z szafy. Nie miałyby już więc one z niego praktycznie żadnego pożytku, dlatego drzwi do jego pokoju mogły być wykorzystywane coraz rzadziej. Nieco wcześniej natomiast, zaraz po tym jak Mike i Sally odebrali naukę straszenia, Andy był jeszcze małym dzieckiem, na którego strachu potwory mogły bez problemu żerować.
Potworem Andy'ego nie był jednak ani Sally, ani Mike. Był nim natomiast Randall Boggs, jeden z najbardziej wydajnych straszycieli walczący z Sullym o pierwsze miejsce na liście najlepszych z najlepszych.
Ta kurwa jebana! Ten kurwa.
I to również ma dużo sensu, ponieważ Andy wydawał się raczej dosyć odważnym, dziarskim chłopcem, który miał wielu przyjaciół i dosyć szczęśliwe dzieciństwo. Nie dziwne więc, że do straszenia takiego dziecka oddelegowano jednego z najlepszych straszaków. I znowu, jeżeli uważnie przyjrzycie się obu filmom, znajdziecie niezbite potwierdzenie tej teorii. Przede wszystkim tło, na którym przed jedną z akcji trenuje Randall, to między innymi do
O kurwa, faktycznie! Ej, yo, ja pierdolę, nigdy w życiu tego nie zauważył.
Randall, to między innymi dokładne odzwierciedlenie tapety, którą w swoim pokoju miał Andy. Wydaje się raczej logiczne, że Randall trenował swoje umiejętności w warunkach, które napotykał w trakcie swojej pracy. Natomiast w Toy Story trzy starszy już Andy przylepił na swojej szafie wlepkę z napisem Newt Crossing, co oznacza skrzyżowanie traszek.
I...
Traszki często mylone są z jaszczurkami, a właśnie tak nazywano również Randalla, który zresztą przypominał coś pokroju skrzyżowania jaszczurki i kameleona. Zgodnie z teorią, nastoletni Andy umieścił taką wlepkę na swojej szafie, gdyż właśnie tam przed laty w nocy nierzadko pojawiała się wielka jaszczurka. I choć po wielu latach uznawał to za wymysł swojej bujnej dziecięcej wyobraźni, to jednak wcale nie był to figiel, który płatała mu jego wyobraźnia, a zupełnie prawdziwy potwór wyszkolony do tego, by go straszyć i czerpać w ten sposób energię dla swojego potwornego społeczeństwa. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, a teoria przypadła wam do gustu.
Ej, dobra, to jest pojebane. Nie, ja pierdolę, ty.
Jeśli się podobało i chcecie więcej, to dajcie znać, bo istnieje jeszcze
Nie myślałem nigdy o tym w taki sposób. Ej, dojebane to jest. Ciekawe w chuj to jest. A nawet jeśli to nie jest prawda, to ktoś, kto to wykminił, że... Ktoś to, wy... Kto, ktoś, kto to wykminił, to kurwa jest jakimś geniuszem, nie? Że jakby jest w stanie potwierdzić w ogóle taką teorię, nie? Czy pan Bulwa był zły? Dobra, jeszcze, jeszcze to zobaczymy. Bo pan Bulwa to jest kurwa ikona. Ikona narzekaczy, kurwa.
Jak każde dziecko lat dziewięćdziesiątych wychowywałem się na starych animacjach Pixara. I Niemamocni, Potwory i spółka, czy Gdzie jest Nemo, te historie żyły i do dziś żyją we mnie. Oglądałem je dziesiątki razy, znałem na pamięć teksty ich piosenek, a mimo to za każdym razem oglądanie ich sprawiało mi tyle samo frajdy.
Pan, <laughs> pan Bulwa to taki Ginold? Trochę tak, no.
Do dziś pamiętam też ten nieopisany strach, gdy tata zostawił mnie w kinie na Iniemamocnych i poszedł załatwiać swoje sprawy.
Trochę. Elas Fix, dziękuję bardzo za Prima.
A przed seansem odpalono jakiś minifilm o skaczącej owcy i bałem się, że znalazłem się w złej sali. Żadna jednak z wymienionych przeze mnie
Ej, ja też kiedyś miałem taką fazę, że posz- poszedłem chyba jak byłem mały z rodzicami na jakiś film chyba z Disneya i tam takie, oni często takie jakieś krótkie animacje przed filmami puszczali i ja tak, kurczę, w złej sali jesteśmy, co się dzieje?
bajek nie może równać się poziomem nostalgii z pierwszą bajką studia, czyli wyprodukowaną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Toy Story.
Bo myślałem, że ten, myślałem, że co innego w ogóle.
Była to moja ulubiona bajka, którą miałem na kasecie
Toy Story to jest, ja nie wiem, naprawdę, ktoś to wymyślił Toy Story z geniuszem, nie? Ta bajka była tak dojebana.
V H S i około trzy razy dziennie przewijałem w niej taśmę ołówkiem, by
Kuba Klocuch, dziękuję, Separacik, dziękuję. Pamiętam, że dostałem kiedyś, widzowie, na, na święta od świętego Mikołaja. Yy, przyszedłem pod choinkę i nie było prezentu, nie? Byłem taki smutny. Odwróciłem się, poszedłem do pokoju, wróciłem, a tam była kaseta Toy Story na, na tym, na yy, choince. I ja tak, wow, ale zajebiście. I miałem Toy Story na kasecie, no zajebiste.
Mega dobry, no jarałem się w chuj, nie? Później oglądałem cały czas. A to wam kiedyś opowiadałem, że poszedłem do przedszkola z tą kasetą, bo był taki dzień, że tam można było przynieść jakiś swój film. I te kurwy dzieciaki jebane nie rozumiały tego, bo Toy Story się zaczyna od napisów, nie? I te zjeby małe, nie wie, nie, zamiast się skupić, ten ej, już się film skończył, ja pierdolę, myślałem, że ich tam, kurwa, napierdolę wszystkich, nie? Oczywiście byłem w ich wieku, nie? I nie zrobiłbym tego, bo to by, nie zrobiłbym czegoś takiego, ale w mojej małej głowie dziecinnej byłem taki wkurwiony, bo ja przyniosłem kasetę, mój ulubiony film, a oni, nie, film się skończył, i nie mówię, kurwa!
początku oglądaj skaczącą lampę, a potem słuchaj Ty brucha we mnie masz i kolejny raz na półtorej godziny zanurzyć się w świecie myślących zabawek.
Co ty mówisz, Zuza? Nie, <laughs> nie pisz takich rzeczy, bo to dwuznaczne jest, kurwa, daję ci timeouta.
Uwielbiałem tę historię najbardziej ze wszystkich, bo była ona najbliższa mojemu dziecięcemu sercu.
Bo ci bana dadzą za...
Chyba każdy z nas, bawiąc się swoimi zabawkami, przeżywał wymyślane przez siebie historie, jakby zdarzyły się one naprawdę i ma prawdziwe życie. No chyba że wolał bawić się w taki sposób jak Sid, czyli dzieciak, który
Ciekawe, czy bulwa tak jak Ginold Zone maltretuje.
Ciekawe, czy bulwa tak jak Gino Johnny maltretuje. Co ty mówisz, papi? Nie ma takiej sytuacji nawet.
był kreowany na niekwestionowanego antagonistę tego filmu. Ale czy na pewno to Sid był czarnym charakterem Toy Story? Z perspektywy zabawek na pewno tak.
A ja mam Grino. Ja też mam Grino na Twitchu opóźnienie.
Stanowił dla nich zagrożenie i zadawał im ból oraz cierpienie.
Takie w chuj!
A dla sympatyzujących z głównymi bohaterami dzieci to zdecydowanie wystarczało do tego, by uważać niegrzecznego Sida za wcielone zło. On jednak nie postrzegał tego w ten sposób. Nie wiedział, że zabawki odczuwają ból. Były dla niego tylko narzędziami do zaspokajania swojej dziecięcej ciekawości.
Nie mów tak, Dunel.
Bawił się w taki sposób, jaki go fascynował i miał do tego pełne prawo. Choć różnica w sposobie zabawy Andy'ego a Sida
O kurwa, mam déjà vu! Déjà vu, kurwa. I wy teraz będziecie się śmiali, że powiedziałem, że déjà vu zamiast déjà vu. Nie. Coś się nie zgadza w takim razie.
stanowiła jedną z osi fabularnych całej historii, sami chłopcy tak naprawdę jej nie dostrzegali.
Linie czasu się łączą? Weź leki, spierdalaj.
A skoro Sid nie był świadomy, że zachowuje się w sposób nieodpowiedni, nie można go uznawać za czarny charakter. Czy to oznacza, że w Toy Story takiego nie ma? Otóż nie. W dzisiejszym odcinku postaram się udowodnić wam, że prawdziwym czarnym charakterem tej bajki był nie kto inny jak pan Bulwa, który od samego początku chciał przejąć wśród zabawek Andy'ego przywódczą rolę Chudego, a fascynacja chłopca nową
Co? Nie! Niemożliwe! Pan Bulwa by tego nie zrobił! To jest twój idol, kurwa? Pan Bulwa by tego nie zrobił.
zabawką w postaci Buzza oraz zbliżająca się przeprowadzka dały mu sposobność, by wykorzystując zamieszanie próbować pozbyć się swojego przeciwnika. Jeżeli odcinek się spodoba, nie zapomnij o łapce w górę oraz subskrypcji.
Pan Bulwa by tego nie zrobił.
Zaczynamy.
Co jest, kurwa, mać? <laughs> Coś mi się coś... Myślałem, że mi się jakiś inny film włączył.
Należał do grupy tych zabawek Andy'ego, którymi chłopiec bawił się najczęściej. Pomimo iż zabawki w Toy Story miały swoje emocje i problemy, to jednak ich nadrzędnym celem było służyć dzieciom, a im częściej się nimi bawiono, tym szczęśliwsze były one same.
O M G, stinky cheese, yikes.
Pan Bulwa nie powinien mieć w takim razie żadnych powodów do narzekań, jednak warto zwrócić uwagę, że często pełnił on w tych zabawach rolę złoczyńcy znanego jako Jednooki Bart. Stawał się wtedy niejako największym przeciwnikiem Chudego, który jednak będąc bezsprzecznie ulubioną zabawką Andy'ego zawsze z nim wygrywał, pacyfikował go i wsadzał do więzienia.
Bez kitu.
Nie było to pewnie najprzyjemniejsze doświadczenie dla
I dziecko mu zawsze rozgrywało, roz, roz, rozgryzało uszy, kurwa.
dla pana Bulwy, zważywszy na to, że wpadał wtedy w ręce siostry Andy'ego, która z uwagi na swój niemowlęcy wiek obchodziła się z zabawkami nie lepiej niż Sid. Jako że w dobrym tekście kultury nic nie pojawia się bez powodu, a ja Toy Story za takowy uważam, sądzę, że ta alegoria miała służyć, że to pan Bulwa będzie tą zabawką, która nie będzie się zgadzać z jedynowładztwem Chudego w tym świecie.
Będzie Dunel, gdzie taką znaleźć?
I jeżeli dokładnie przyjrzymy się
Dobra, skup się, bo kurwa... Skupcie się.
Bo tu jest pan, kurwa, Bulwa jest oskarżany o coś. No kurwo głupia.
Kolejnym scenom, w których pan Bulwa jest już sobą, zauważymy, że tak właśnie jest. Podczas gdy Chudy uspokaja inne zabawki w związku z prezentami urodzinowymi Andy'ego, Bulwa próbuje zasiać wśród nich panikę.
Zobacz.
Gdy Chudy irytuje się fascynacją innych zabawek nowo przybyłym Buzzem, Bulwa z satysfakcją pyta się go, czy zaczynają siadać mu już nerwy. Gdy Bu pociesza Chudego, mówiąc mu, że zawsze będzie miał u Andy'ego specjalne miejsce, Bulwa kontestuje to słowami na przykład na strychu. Niechęć Bulwy do
Pan Bulwa? Chyba raczej pan kurwa po takim zachowaniu, nie? Masakra.
Chudego widoczna jest w pierwszej części Toy Story niemalże na każdym kroku. Czy wynikało to po prostu z jego parszywego charakteru, czy z niechęci do ciągłego bycia przegrywem, tego nie wiem.
Nie wierzę, bulwa rukawamy matki.
Ale wydaje mi się, że kluczowa była tutaj ta druga kwestia, bo gdy Chudy stracił swoją pozycję na rzecz Buzza, a sposób zabaw zmienił się, Bulwa bez problemu uznał Buzza za lidera. Ale to wszystko to jeszcze nic przy tym, do czego pan Bulwa posunął się w drugiej części <laughs> filmu. Bulwa okazał się bowiem być nie tylko chamski i zawistny, ale także okrutny i wyrachowany. Gdy Chudy przypadkiem wypchnął Buzza przez okno, Bulwa zwietrzył swoją szansę na ostateczne pozbycie się rywala i bez najmniejszego zawahania tak pokierował rozemocjonowanymi zabawkami, że były one w stanie dokonać linczu na ukochanym przez siebie do niedawna szeryfie, który nie doszedł do skutku tylko dlatego, że w ostatniej chwili do pokoju wszedł Andy.
To jest wasz idol, kurwa?
Zauważcie, jak Bulwa, który jest tak samo zaskoczony tą sytuacją jak wszyscy, w mgnieniu oka zdaje sobie sprawę, jakie możliwości właśnie się przed nim otwierają i z zimną krwią, reagując najszybciej, zwraca zdezorientowany tłum przeciwko Chudemu.
Pan kurwa, nie?
Ponadto wtedy dostaje nawet swój charakterystyczny dla wszystkich złych postaci w bajkach mroczny monolog, którym udowadnia, że posiada dużo większą charyzmę niż to się mogło do tej pory wydawać i można odnieść wrażenie, że po pozbyciu się Chudego i zniknięciu Buzza to on zamierza przejąć rolę przywódcy. Na jego nieszczęście do linczu jednak nie dochodzi, ale Chudy i tak nie wraca wraz z Buzzem do domu. I kolejne sceny sugerują, że Bulwa chce, aby tak zostało.
Jo, co on tam mu kurwa narysował?
Gdy
Ja zapomniałem o tym.
Chudy pojawia się w oknie pokoju
Jo, pan Bulwa to niezła kurwa, nie?
Sida, wszystkie zabawki, które zdążyły już ochłonąć po wydarzeniach poprzedniej nocy, cieszą się z tego faktu.
Jo.
Jedynie pan Bulwa ma nietęgą minę. To również on, znów wykazując się zimną krwią i wyrachowaniem, najszybciej przejmuje dowodzenie nad sytuacją i chce puścić świąteczne lampki, po których Chudy ma wrócić do domu.
Ta, bez kitu, on zawsze jak gubił te oko i wąsy, to był taki milutki, nie? A jak był kurwa pełny, to kurwa był kurwą, nie? No masakra.
I ostatecznie faktycznie to robi. I to po raz kolejny on daje impuls do wyrzucenia Chudego z ciężarówki przeprowadzek, gdy ten próbuje uratować Buzza, kierując panem sterowanym.
Uszatek, dzięki za Prima.
Spójrzcie zresztą tylko na tę dziką satysfakcję na jego twarzy, gdy Chudy zostaje bezceremonialnie potraktowany
O. Ja pierdolę, on jest psycholem, zobaczcie. Patrzcie, jak on jest kurwa szczęśliwy.
na jego twarzy, gdy Chudy zostaje bezceremonialnie potraktowany przez Rockiego oraz na to przerażenie, gdy okazuje się, że szeryf miał rację. Jeżeli uda mu się dostać kolejny raz na ciężarówkę, wszyscy przyjmą go z powrotem z otwartymi ramionami. Czy to Bulwa sam zrozumiał, że podobne praktyki zaprowadzą go donikąd, czy to pojawienie się kobiety tak na niego wpłynęło, tego nie wiadomo, ale faktem jest, że w kolejnych częściach jest już zupełnie innym bohaterem i nie próbuje działać na niczyją szkodę. Uważam jednak, że w pierwszej części to
Żona go nawróciła. Potrzeba było mu kurwa tego, musiał zaruchać, żeby się zrozumieć swoje błędy, nie?
właśnie on jest cichym antagonistą i gdyby nie duża doza szczęścia, pomysłowości i determinacji Chudego oraz pomoc ze strony zabawek Sida, jego działanie doprowadziłoby do niechybnego rozstania się Chudego i Buzza z resztą zabawek Andy'ego.
Miał ciśnienie po prostu, no.
Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górę oraz
Nieźle. Fajne. Look what pussy does to a motherfucker. <laughs> Ta, bez kitu. Eee, no widzisz, nawraca ludzi, nie? No tak to jest, nie, widzowie? No tak to jest po prostu, no. Tragedia jakaś.